To jeszcze jest zamrożone.
No. Nie wiem, z czego to się robi. Troszkę tłuściutkie. Jedziemy coś zjeść.
Witam was w rzeczywistości.
Japońskie ciasto serowe i właśnie będziemy sprawdzać.
Japońskie.
Ty lubisz sernik?
Sprawdzimy. Kocham sernik i kocham z rodzynkami. To jest chyba... Gratuluję. Wygląda jak te ciasteczka od babci, gdzie się chowały nitki i igły.
To jeszcze jest zamrożone.
No. Drugie podejście. Mogę coś spróbować, czy nie później?
Oczywiście, że tak.
Nie, no polski wygrywa. Nie wiem, z czego to się robi, z jakiego, czy to jest, jaki to jest ser?
No z takiego w wiaderku.
O? No 6 na 10, powiem szczerze. Troszkę tłuściutkie. Za dużo smaku nie ma. Może po prostu rodzynek mi tu brakuje.